Okresem krytycznym zwalczania przędziorka w, w każdej uprawie jagodowej, w tym i w malinie, jest wczesna wiosna. Witam Państwa serdecznie. Znajdujemy się w uprawie tunelowej maliny na podwójny zbiór. Jest to odmiana Enrosadira, najpopularniejsza w tej chwili ze względu na wartościowe owoce o dobrym shelf life, dobry wydajność plonotwórczo, ale jest to odmiana, którą uwielbia przędziorek, tak? To jest największa zmora upraw tunelowych malin, dlatego że ma tu sucho, ma tu ciepło. Jego rozwój wtedy, kiedy jest temperatura wysoka, zamyka się w pięciu dniach. Okresem krytycznym zwalczania przędziorka w, w każdej uprawie jagodowej, w tym i w malinie, jest wczesna wiosna. Tu oczywiście po ubiegłym sezonie mieliśmy dużą presję, ale wczesną wiosną był bardzo intensywny blok ochrony oparty na preparatach zaklejających. Krzem, barier, potasil plus krzem z dodatkiem preparatów olejowych. Udało nam się opanować tą presję. Później poszedł jeden zabieg jeszcze chemiczny. Natomiast to, co chciałbym w tej chwili rekomendować. Dopóki presja została sprowadzona do bardzo niskich poziomów. Można powiedzieć, ten, ten przędziorek gdzieś tam pojedyncze jeszcze sztuki wy-, występują, ale jest go bardzo mało. Ja proponuję już na takim etapie włączyć do ochrony preparat biologiczny MindMine. Jest to preparat wprowadzony na rynek jako nawóz wapniowy, ale clue tego preparatu są wyciągi z roślin, które wnikają do, do liścia maliny, tak? I roślina wydziela specjalne związki, które unicestwiają przędziorka, jednocześnie e, za-, nabierając specyficznej odporności wewnętrznej. Tak. Na tym etapie, gdy mamy bardzo niską presję przędziorka, my możemy sobie pozwolić, żeby preparat MindMine zastosować w dawce jeden, a maksymalnie dwa litry na hektar. Do każdego zabiegu ochroniarskiego możemy go mieszać zarówno z zabiegami fungicydowymi, jak i z zabiegami insektycydowymi. Nawet możemy go mieszać z zabiegami biologicznej ochrony roślin. W bloku co siedem dni, litr, dwa litry maksymalnie, jesteśmy w stanie tą roślinę na tyle uodpornić, żeby wejść w dalsze okresy sezonu wegetacyjnego, wtedy kiedy już będzie ciepło, wtedy kiedy ten rozwój przędziorka będzie intensywny, żebyśmy utrzymali te, tego szkodnika w, na odpowiednim poziomie. Przypominam jeszcze raz, tego typu preparaty, jakim jest MindMine, gdzie jest preparatem bezpozostałościowym, tak, to nie jest preparat do stosowania interwencyjnego, to nie jest preparat do stosowania wtedy, kiedy mamy olbrzymią presję przędziorka. Wtedy, kiedy mamy tutaj po kilkadziesiąt sztuk ruchomych przędziorka na takim listku pojedynczym, wtedy trzeba już wykonywać bardzo silne bloki zabiegów z preparatów chemicznych. Tak? MindMine jest do zastosowania od wczesnej wiosny, w tej chwili w bloku co siedem do dziesięciu dni.
Dziękuję serdecznie za uwagę. Do usłyszenia, do zobaczenia.